Witam na podsiadówce już tutaj w Krakowie. Na ławeczka jest włączona, siedzimy, napoje też były oczywiście, żebyśmy nie umarli z zasuszenia, bo Sahara była z rana bardzo, sushi, sushi też było. Słonecznik wyszedł już tutaj. Mieliśmy konkurs tutaj z wariatami. Rzucamy im tutaj skubańce, hartów jest dużo. Wystarczy rzucić raz jednemu, jeden przyleci i nagle jest ich pięćdziesiąt osiem tysięcy.
Zresztą,
Jakie harpagany.
ale wystraszony od razu spierdolił.
Wystra- wystraszone. Jeden kozak taki przyleciał, bały się go bardzo. Jakie słuchane, skubańce. <laughs> Chłopaki, teraz na lewo tutaj. O, proszę bardzo. <laughs> Robimy im konkursy. Jak się nam nudzi, to wymyślamy konkursy ptakom nawet. <laughs> Nie można im za dużo dać, bo się najedzą i później nie chcą współpracować. <laughs> Jeden tu się czai, uwaga na niego. On chyba chce mi bezpośrednio zabrać z nóg, skubaniec. Takie są gnojki. Dobra, chłopaki, na lewo. <laughs> Wariaty lepsze. Dobra, chłopaki, na prawo lecimy. <laughs> No już doloty są. Wreszcie ten czarny dostał, on tam cały czas poganiany został, ale teraz jednak ogarnął się na koniec. <laughs> Lecimy jeszcze gdzieś coś pozwiedzać, coś gdzieś pospacerujemy. Musieliśmy uzupełnić płyny. Po uzupełnieniu płynów ja lepiej, nie wiem jak Łukasz. Łukasz mówi nadal, że nic mu nie pomaga.
Troszkę lepiej, ale jeszcze, jeszcze pewnie tylko powinno być.
No, troszkę lekarstwo zadziałało, ale to jeszcze jakiś znajdziemy lepszy sposób w takim razie. Lecimy dalej do usłyszenia. Jaki wariat. Boi się, nie boi się, boi się, nie boi.